Mecz Atlasu Wrocław z Jutrzenką Polonią Bydgoszcz zapowiadał się niezwykle atrakcyjnie i powszechnie określano go jako mecz kolejki. Goście to przecież aktualny mistrz Polski, który do Wrocławia przyjechał z trzema uczestnikami sobotniej Grand Prix Czech, ze zwycięzcą tych zawodów Tomaszem Gollobem na czele oraz Ryanem Sullivanem i Piotrem Protasiewiczem. Drużyna Atlasu, wzmocniona pozyskanym przed sezonem z Torunia Jackiem Krzyżaniakiem, po słabszym początku spisuje się w Ekstraklasie całkiem nieźle. Dodatkową atrakcją meczu miały być pojedynki wspomnianego Tomasza Golloba z drugim zawodnikiem sobotniej Grand Prix Czech, startującym w barwach Atlasu Gregiem Hancockiem. Już początek spotkania pokazał jednak, że oczekiwanych emocji może zabraknąć. Pierwszy bieg zakończył się wprawdzie remisem, ale kolejne dwa wyścigi podwójnie wygrali wrocławianie. Najpierw w oglądanym biegu drugim Baron w kasku niebieskim i Śledź w czerwonym wygrali podwójnie z Protasiewiczem i Poprawskim. Wprawdzie przez cały niemal wyścig gospodarze prowadzili nie pięć do jednego, a cztery do dwóch, ale na ostatnim łuku ostatniego okrążenia defekt pozbawił Piotra Protasiewicza pewnych zdawałoby się punktów. W kolejnym wyścigu Węgrzyk i Krzyżaniak również podwójnie pokonali Sullivana i Robackiego i gospodarze objęli ośmiopunktowe prowadzenie. W biegu czwartym goście korzystają z rezerwy taktycznej. Ryan Sullivan w kasku białym zastępuje Dariusza Patynka, a jego partnerem jest jadący w kasku żółtym Tomasz Gollob. Bydgoszczanie nie zawodzą, wygrywają start i na dystansie nie dają się wyprzedzić parze gospodarzy Śledź Baron. Później okazało się, że było to jedyne zwycięstwo bydgoszczan w meczu. Przewaga gospodarzy maleje do czterech punktów, ale tylko na chwilę. W kolejnym piątym biegu bardzo dobrze wystartował jadący w kasku białym Przemysław Tajchert z Polonii, który był drugi. Bardzo słaby tego dnia Piotr Protasiewicz w kasku żółtym był jednak ostatni. Atlas wygrał cztery do dwóch i znów powiększył swoją przewagę do sześciu punktów. Kolejne trzy biegi zakończyły się remisem. W dziewiątym wrocławianie wygrali podwójnie i powiększyli przewagę do dziesięciu punktów. Biegi dziesiąty i jedenasty to kolejne remisy. Trzy następne wyścigi podwójnie wygrywają gospodarze i zapewniają sobie wysokie zwycięstwo w meczu. Ostatni piętnasty bieg ma już znaczenie wyłącznie prestiżowe. Wygrywa w nim Tomasz Gollob, kask żółty, przed Mariuszem Węgrzykiem, kask niebieski i Gregiem Hancockiem, kask czerwony. Jadący przez większość dystansu na trzecim miejscu i ambitnie broniący się przed atakami Hancocka Tajchert w kasku białym na skutek defektu nie zdobywa punktu. Bieg kończy się remisem trzy do trzech, ale cały mecz wysoko wygrywają wrocławianie pięćdziesiąt sześć do trzydziestu czterech.